Cześć, jestem Radek, jestem założycielem firmy SafetyHeads. Witam w mojej jaskini. Jak widzicie, moją pasją jest motoryzacja. Moja motoryzacja ma kilka odcieni. Pierwszy z nich to odrestaurowywanie zabytkowych samochodów. Aktualnie pracuję nad odbudowaniem Mercedesa W sto dwadzieścia trzy z osiemdziesiątego szóstego roku. Jest to projekt marzeń z mojego dzieciństwa. Dopiero go rozpocząłem. Jeszcze trochę mi z tym zejdzie, ale mam nadzieję, że kiedyś będę mógł go Wam pokazać. Jednak bliższe mojemu sercu są motocykle. Myśląc o motocyklach, yy, mam przed oczami praktycznie każdy rodzaj. Czy to jest motocykl sportowy, czy to jest motocykl ciężki, czy to jest motocykl turystyczny. Wydaje mi się, że yy, nie ma wystarczającej ilości motocykli, które mogłyby wysycić każdego pasjonata. Moje motocykle to jest po pierwsze budowanie, przebudowywanie. Aktualnie pracuję nad projektem zbudowania Cafe Racera, bardzo modnego w dzisiejszych czasach, na bazie B M W K sto. Natomiast warto też wspomnieć o tym, że bardzo dużo na nich podróżuję. Zwiedziłem dużą część Europy, wiele krajów. Za kilka dni ruszam w kolejną podróż, potrwa ona dziesięć dni i też postaram się wrzucić jakiś mały materiał z tego, gdzie byłem i co udało mi się tam zobaczyć.